Siemanko moi kochani, mamy dzisiaj 15 sierpnia 2024 roku i zapraszam Was na krótki spacerek po Krupówkach. Przejdziemy sobie tym najsławniejszym deptakiem w Polsce. Mamy aktualnie godzinę 17:30. Dużo ludzi właśnie tutaj teraz siedzi w knajpach, je obiady, a także wraca z różnych szlaków turystycznych i z innych atrakcji tutaj. Ja aktualnie wracam z Polany Szymoszkowej. Odcinek z niej zobaczycie już niedługo. Myślę, że na dniach. A teraz właśnie sobie przejdziemy całymi tutaj Krupówkami na dół. Tutaj po lewej stronie mamy karczmę Ciupaga. I powiem wam szczerze, że nie wiem, czy to jest jakaś nowa tutaj miejscówka, czy się po prostu tutaj zmienił właściciel, bo tak szczerze mówiąc to nie kojarzę tej knajpy. Właśnie nie wiem, czy ona tutaj już była od dawna, czy się faktycznie zmienił właściciel i nazwa. Jeżeli macie więcej informacji, to napiszcie w komentarzach, jak możecie. Tutaj też po lewej stronie jest miejsce, gdzie możecie sobie kupić zakręconą frytkę. Widzę, że teraz akurat chyba mają przerwę jakąś, bo jest... Tutaj nie ma nikogo na A nie, jest, siedzi tam pan, także widzę, że jest tam ktoś. Ja w tamtym roku kupowałem, także serdecznie wam polecam, bo była bardzo dobra frytka z przyprawami odpowiednimi, posypką oczywiście. Tutaj dochodzimy po lewej stronie do centrum handlowego na Krupówkach, które zostało tutaj też niedawno wybudowane. Po lewej stronie, jeżeli będziemy mieli szczęście, to powinniśmy też spotkać oryginalnego zakopiańskiego misia. Mam nadzieję, że nam się uda spotkać go. Zaraz zobaczymy, czy będzie. Może też nam się uda zobaczyć ładny widok na Giewont, jeżeli będziemy mieli szczęście i nie będzie on w chmurach, ale niebo jest takie mieszane. Jest trochę chmur, jest trochę przejrzyste, także myślę, że powinno się udać zobaczyć. No, zobaczymy za chwileczkę, jak to będzie. Ale nie, widzę, że jest ładny widoczek. Możecie zobaczyć, jeszcze z drugiej strony wam pokażę. Tak to tutaj wygląda mniej więcej to skrzyżowanko. Tutaj jest właśnie ten mostek taki z tym ładnym widoczkiem. A postaram się to pokazać z innej perspektywy.
O, tutaj możecie zobaczyć przepiękny widoczek. Tutaj po lewej właśnie jest to centrum handlowe, a także widzę, że siedzi tutaj nasz oryginalny zakopiański miś. I tutaj jeszcze raz widoczek na Giewącik. I tutaj mamy misia oryginalnego, bo powiem wam, że tego, o którym było tak głośno w ostatnich czasach, to go nie ma. Nie ma go, może się faktycznie zwinął tutaj stąd, czy go policja zamknęła, nie wiem. Bo już nie pamiętam, co z tego wyszło. Tam czytałem kilka artykułów na jego temat, ale powiem wam szczerze, że już nie pamiętam, co z tego wynikło. No tak to właśnie tutaj mniej więcej wygląda. Dobrze, że jest ten oryginalny, przynajmniej wiadomo, komu się płaci i za co się płaci. No i tak to tutaj wygląda karczma Biały Miś. Też widzę, że obłożenie mają dosyć spore. Tutaj po lewej stronie mamy występy z piłką. Po prawej mamy remoncik H&M-a. Może będzie tu inny sklep. Zobaczymy wkrótce. Także może jak przyjedziecie w najbliższym czasie, to już tutaj to miejsce się zmieni na jakieś inne. Po prawej i po lewej stronie w ciągu dalszym mijamy na bieżąco ciąg karczm i restauracji. Są także, jak widzicie, stoiska z oscypkami. Może nie ma ich stosunkowo dużo, bo jest ich kilka. Nie liczyłem dokładnie, ale myślę, że około 10 ich będzie. Bo ostatnio też słyszałem, że podobno właśnie Zakopane podniosło strasznie ceny i za te stoiska trzeba płacić 15 tysięcy złotych, a czasami nawet więcej, także jeżeli też coś wiecie na ten temat, to też możecie napisać. No ja tak słyszałem, że nawet 15 tysięcy trzeba zapłacić za takie stoisko tutaj na Krupówkach. No ale no wiecie, no w sumie to utarg jest spory, jeżeli macie dobry towar, to może można jeszcze na tym sporo zarobić. No to zależy oczywiście od klientów i od tutaj konkurencji, czy jest dobra, czy nie i czy macie już swoich stałych klientów. Także zobaczycie. Nie, musimy się tutaj więcej na ten temat dowiedzieć. No z tego co wiem, no to właśnie tyle tutaj kosztują te stoiska. Po lewej stronie dochodzimy do Morskiego Oka, tutaj do tego punktu. Tutaj też mamy pełno punktów z rodami. Tutaj mamy kolejny łącznik do drogi głównej prowadzącej w stronę skoczni. A my w ciągu dalszym tutaj schodzimy sobie na dół Krupówkami. Powiem wam, że ludzi naprawdę jest sporo.
Ja słyszałem ostatnio w radiu na ten temat, było dużo informacji, a także w internecie, że prawdopodobnie będzie 95% obłożenia Podhala. Jest podobno więcej miejsc noclegowych niż turystów, ale do tej liczby trzeba też dodać gości na kempingach, bo nie są oni wliczani do tego. Także dochodzą jeszcze do tego goście na kempingach, także no podejrzewam, że powyżej 100% może być na spokojnie. Ale no, wiadomo, dużo ludzi tutaj kocha góry. Woli przejeżdżać morze w górę niż nad morze. Tak jak ja też wolę chodzić po górach niż leżeć na plaży. No właśnie, czasami też dobrze jest pojechać na plażę, wygrzać się. Ale tak jak ja, to akurat wolę chodzić po górach. Po lewej stronie mamy Krupową Izbę, po prawej Zbyrczok i kilka innych restauracji i karczm. To też po prawej stronie na dole powinna być karczma u Fiakra, w której też kiedyś jadłem kilka lat temu. No wtedy jedzenie było w miarę dobre, z tego co pamiętam. Nie wiem, czy się zmieniło, czy nie, także nie mogę wam powiedzieć. Ja podczas tego wyjazdu prawdopodobnie odwiedzę jakąś restaurację. Planuję, przepraszam was, pójść do Watry, jak mi się uda. Bo wiadomo, że to jest najsłynniejsza tutaj restauracja w Zakopanym. Także zobaczymy, jeżeli mi się uda, to zobaczycie też tutaj odcinek z jakiejś restauracji z cenami. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. My kierujemy się tutaj w dół Krupówek. Po lewej widzicie McDonald's. Tutaj mamy też sklep z regionalnymi alkoholami. Jest ich na Krupówkach chyba ze 2 albo 3, jak dobrze pamiętam. Też kiedyś kupywałem, także dobry produkt mają. Oczywiście no ja nie piję alkoholu, to nie powiem wam, ale kupywałem rodzinie, no to mówiła, że produkt jest dobry, także mogę wam też tutaj powiedzieć, że warto. Ale to jak mówię, ja nie piję, także się nie wypowiadam. Słyszałem, że podobno są dobre, ale ja nie lubię alkoholu, także mnie do tego nie ciągnie. Powiem wam, że najdobrze, bo ja, jak wiecie, to gram w piłkę, a alkohol i piłka, no to nie jest zbyt dobre połączenie, jak dobrze wiemy. Ostatnio było bardzo dużo informacji na pewien temat, o którym pewnie wiecie. Jak się domyślacie, no to napiszcie w komentarzach.
Może akurat wywiąże się jakaś dłuższa rozmowa. Ja oczywiście też zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z moimi wszystkimi filmami. My tutaj w prawo będziemy widzieć łącznik do głównej ulicy. I jak do niej dojdziemy, to na światłach w lewo, jeżeli skręcimy, to będziemy mieli lider i dojedziemy do ronda, na którym w prawo pojedziemy na Kraków, a w lewo na Kościelisko. I tutaj właśnie w prawo, jak widzicie, jest to miejsce, jest to skrzyżowanie. Dojazd z prawej strony.
Ej, mama, patrz.
Chodźcie, będziesz stać jako jedyna.
Grają. Czas Alejandro. Do znudzenia.
No to pewnie tutaj, moi kochani, będziemy mogli spotkać słynną kapelę na Krupówkach. No wiadomo, że to nie są ci sami, ale no tam czasami się zmieniają. Ale też bardzo słynny tutaj zespół występujący, grający taką fajną muzyczkę, przy której można się pobawić. Też ostatnio tutaj Szalony Drużba śpiewa właśnie z tymi państwami, ale widzę, że tu jest jakiś inny chyba. Tak, jakiś inny widzę zespół. Ale oni się tutaj zmieniają, także też można tu spotkać kilka właśnie tych zespołów. I powiem wam, że naprawdę z tego co widziałem na YouTubie, na żywo też chyba miałem okazję posłuchać, no to grają dobrą muzykę. Ale my chyba właśnie dochodzimy do kolejnego zespołu. Albo to tamci na górze tak grają. A nie. Coś tu chyba jest po prawej stronie. Za chwilę zobaczymy. Tak, no jest.
To jeżeli widzicie, możecie się tutaj pobawić przy takiej w miarę skośnej muzyce, wspomóc tych państwa w swojej twórczości, w ich twórczości, żeby mogli się dalej rozwijać. I my tutaj właśnie po prawej stronie za chwilę będziemy mijali tam knajpę, o której wam wspominałem. Karczma u Fiakra powinna za chwilę być. A po lewej będzie też stosunkowo nowa tutaj miejscówka. Pstrąg Browar Górski, już go widzę po lewej stronie. On został stosunkowo niedawno otwarty, bo rok temu, jak dobrze pamiętam. Też na otwarciu grał zespół Baciary, co można zobaczyć na YouTubie. A tutaj po prawej stronie właśnie jest ta karczma u Fiakra, w której jadłem kilka lat temu. No wtedy, no to tak jak mówiłem, wspominałem, jedzenie było dobre, a jak jest teraz, no to wam nie powiem. Ale tak tutaj prezentuje się ta karczma z zewnątrz. Widzę, że no sporo jest osób, więc chyba jakość jest dobra. No a tu właśnie jest po lewej stronie ta nowa restauracja. A my pomału już dochodzimy do końca Krupówek. Po prawej stronie będziemy mogli zobaczyć jeszcze kościół.
Wątpię, żeby to dzisiaj było czynne.
Tu widzę, że po prawej stronie też mamy no podrabianego misia, nie ma co ukrywać. Bo widzieliście przed chwilą oryginalnego. Siedział tam na tym, koło restauracji.
Ale z
No ten oryginalny tam był. Ten oryginalny.
razem z tym harnasiem?
Nie, sam akurat dzisiaj był. No i tutaj widzicie tego misia,
Weź się nie rób zdjęcia, bo widzisz, zaraz krzyczy.
który macha. A tutaj po prawej stronie też możecie zobaczyć kościółek.
Ile takie zdjęcie u niego?
No kiedyś zdjęcie z tym misiem było 10 zł. A teraz nie widzę tego jego opiekuna, ale się odwrócił, jak widzicie. A że chyba widzi. Oj, przepraszam. Tutaj macie też aptekę na Krupówkach.
I my już, moi kochani, jesteśmy na końcu Krupówek tutaj w lewo. Jeżeli byście skręcili, to byście dojechali do Kościeliska, a w prawo, no to wiadomo, do ronda i do góry tutaj między innymi na rondzie na skocznie, a w lewo w stronę Krakowa. Także moi kochani, jeżeli taki odcinek wam się podobał, to oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, zachęcam też do zasubskrybowania kanału. W ten sposób będziecie na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami. Także co, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!